Widzowie, koniec, gramy w Brawl Starsa dzisiaj. Tylko muszę zrobić cięcie, bo musi mi wczytać. Widzowie, znowu się zaczyna, nie chce mi wczytać. Poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, teraz wam powiem, co będziemy robili. Jak zauważyliście, ma 177 gemów. To oznacza, że kupujemy karnet z kodem Damian w sklepie Brawl Stars. Dobra, i kupujemy. Uwaga, uwaga! Uwaga, aktywuj. Oczywiście, że ten tańszy. I uwaga! Mamy, widzowie! Mamy! Jej! Patrzcie to, widzowie. Patrzcie. Ile ja mam tych nagród, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Po prostu jeszcze Belle. Kozak. Ażem sobie pokupywał. Dobra, to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!